Komuna wróciła, część druga możemy powiedzieć, bo w tej kolejnej odsłonie komuniści chcą nam podzielić naszych żołnierzy niepodległości na tych właściwych i niewłaściwych. Chcą nam powiedzieć, że niektórzy są akceptowalni, ale właściwie przez kogo? No przez nich. Oni mają wyznaczać standardy, mają wyznaczać, kto był owym bohaterem, a kto nim nie był. Mówią do nas, że rotmistrz Pilecki jest akceptowalny, a co to właściwie znaczy, że jest akceptowalny? Przecież to bohater pierwszej próby, jedyny człowiek na świecie, który dobrowolnie poszedł do niemieckiego obozu śmierci. Co to znaczy, że generał Fieldorf był w porządku? Przecież wy, komuniści, go zamordowaliście, więc w ogóle mówienie o tym, że ktoś jest dobry czy niedobry, właściwy, niewłaściwy w waszych ustach brzmi jak kpina, ale z drugiej strony proponujecie nam, Polakom, taki oto pogląd, że są też ci niewłaściwi, są też ci, którzy nie byli bohaterami. I tu mamy trzech naszych żołnierzy od lat uznawanych właśnie za przestępców, bandytów przez was, przez komunistów. To wy proponujecie taką kwalifikację, taki podział. Oto antybohaterem ma być na przykład Zygmunt Szendzielarz Łupaszka, major Zygmunt Szendzielarz Łupaszka, trzeba powiedzieć, bo to właśnie wy, komuniści, odzieraliście naszych żołnierzy ze stopni wojskowych. Dla was to byli bandyci, przestępcy, groźni mordercy. A to był major Wojska Polskiego Zygmunt Szendzielarz Łupaszka i on był bez wątpienia polskim bohaterem. Tutaj nie ma cienia, nie ma dyskusji, nie ma wątpliwości, szczególnie proponowanej przez was, komuniści, bo wy go w końcu dopadliście, dopadliście dowódcę piątej Wileńskiej Brygady Armii Krajowej i wy go po ciężkim śledztwie zamordowaliście ósmego luty, ósmego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. To jest ten haniebny dla was moment śmierci pana majora, strzał w tył głowy w mokotowskim więzieniu przy ulicy Rakowieckiej trzydzieści siedem. Jeżeli uważacie Łupaszkę za bandytę, to zapewne bohaterem dla was jest Mieczysław Widaj, krzywoprzysiężny sędzia, morderca sądowy, który właśnie poszło, posłał do piachu naszego bohatera niepodległości. Takich bohaterów chcecie, takich bohaterów zapewne macie.
Kolejna postać przez was uważana za bandytę, przestępcę, mordercę to kapitan Romuald Rajs, pseudonim Bury. Kiedyś, kiedyś też w piątej Wileńskiej Brygadzie Armii Krajowej u majora Łupaszki, potem przeszedł do Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, żeby jeszcze intensywniej prowadzić walkę z Sowietami i z komunistami. Wybitny dowódca, twardy dowódca, szanowany przez swoich podopiecznych. No i co z nim zrobiliście? To wy, komuniści, go zamordowaliście. Znowu ciężkie śledztwo, tym razem proces. Co to za proces? Komunistyczny proces komunistyczny, sąd wojskowy, sąd rejonowy w Białymstoku, kino ton, słynne kino, tamten, tamten proces się odbywał. No i w końcu zamordowanie strzałem w tył głowy trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Do dzisiaj naszego bohatera nie możemy odnaleźć, nie wiemy, gdzie go zakopaliście, ale to jest wasza ofiara, to jest ofiara waszych bezwzględnych rządów, bandyckich rządów. I wy teraz mówicie, że Bury był bandytą. Wolne żarty, nie damy sobie odebrać Burego, nie damy sobie wmówić, że był to przestępca i bandyta. No i w końcu mamy tego trzeciego, który też ma być tym złym żołnierzem wyklętym, w ogóle nie żadnym żołnierzem wyklętym, tylko po prostu bandytą. To jest major Józef Kuraś, pseudonim Ogień. Też, tak jak pozostali, tak jak Łupaszka, tak jak Bury, prowadził walkę od wielu długich lat, walczył z Niemcami w różnych strukturach, w Armii Krajowej, w batalionach chłopskich, w końcu oddział Błyskawica, Król Podhala. Mówiliśmy o nim, oczywiście wy, komuniści, chcieliście go dopaść, chcieliście go zamordować. To się ostatecznie udało. dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku umiera w szpitalu w Nowym Targu po tym, jak się śmiertelnie postrzelił, bo nie chciał wpaść w, w wasze ręce, w wasze łapy. No i dzisiaj wy, komuniści, mówicie, że Ogień był bandytą. Wolne żarty. To wy wprowadziliście bandyckie rządy, bandyckie rządy, bandyckie służby, bandyckie sądy, bandyckie organizacje, takie jak G L A L, P P R, w końcu P Z P R, i wy mordowaliście najlepszych synów naszej ziemi. A nie wolno dzielić żołnierzy wyklętych na lepszych, gorszych. Nie damy się podzielić, nie damy ich podzielić i się podzielić, szczególnie jeśli wy to macie, macie robić, wy macie wyznaczać standardy, nigdy na to nie będzie zgody. Major Zygmunt Szendzielarz, Łupaszka, kapitan Romuald Rajs, Bury czy major Józef Kuraś, Ogień pozostaną naszymi bohaterami i będziemy ich bronić tym bardziej, im wy będziecie ich atakować i niszczyć.